Panie pośle, informuję, że zakłóca pan obrady Sejmu. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzy przywołuję pana do porządku. Więc proszę zdjąć kartę i, i zadać pytanie. Proszę bardzo. Czas się panu roz... Czas się rozpoczął. Panie pośle, przywołuję pana do, do porządku i na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp czwarty stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad.
Ja pana marszałka nie słyszę. Panie marszałku. Panie marszałku kochany. Muzyka łagodzi obyczaje. Dlatego Warszawa jest nie...
Panie pośle, jeszcze raz stwierdzam, że nie uniemożliwia pan prowadzenie obrad na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp czwarty. Panie pośle, nadal uniemożliwia pan prowadzenie obrad. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp piąty podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń. Zarządzam przerwę dziesięć minut.